Siemaneczko ludziska, z tej strony Fruit. I pierwsze co powiem, oby to się nagrywało. Tak, ja wiem, że ciągle o tym mówię. Oj, tutaj jakby co to się otwiera takie, nie wiem, to jest jakiś mod Union Leap, żeby mieć po prostu innego moda i sam ten mod dodaje, nie wiem, jakiś pierścionek, który w sumie nic prawie nie robi, więc tutaj przez przypadek otworzyłem. No i wracając, ym, jeśli ktoś nie widział pierwszego odcinka, to proszę bardzo zobaczyć. Ym, nie wiem czemu, ale nie mogę dać... O, no, nawet się nie zatrułem. Nie mogę wam dać niestety linku w karcie, mogę dać w opisie jak coś, ponieważ link w karcie, nie wiem czemu u mnie tak jest, no ja naprawdę mówię. Mogę dać tylko jak film jest nieprzeznaczony dla dzieci, a ja daję, bo w sumie, bo w sumie niech każdy ogląda moje filmy, nie? Mi to, mi to nie przeszkadza. E, he, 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 okej. Okay. To w sumie tutaj dosłownie nic nie zostało. Po tym pasożycie... Nie, to chyba nie był pasożyt. Nie, skąd ja mam? Tak czy inaczej po prostu mam Bone Meala. Oby to zadziałało, bo jest tutaj dosyć pusta przestrzeń. I jest! Mamy drzewo, let's go! Okej. Więc w końcu mamy drzewo. Mam nadzieję, że tak zostanie. Dlatego, że jedna, jedyna sadzonka nam wypadła, jak ktoś nie oglądał pierwszego odcinka. No i to był trochę kłopot, co nie? No. Więc mamy kolejne drewno i to się nam strasznie przyda, nawet nie mówię. Mm, miałem plan już rozmnażać zwierzęta, więc... Cyk. Okej, mamy małą krówkę. Dobra, mm, one będą więcej teraz jadły tego. Dobra, no i w sumie chyba sobie trochę połowię, bo z jedzeniem jest krucho tylko. Kurczę, ja tak strasznie dawno nie łowiłem. Ja łowiłem jeszcze jak miałem gdzieś z dziewięć lat chyba, czyli w jeden dwanaście dwa jak była jeszcze wersja, czy jeden jedenaście nawet. Nie pamiętam jak się łowi naprawdę. Czy to już, czy jeszcze coś trzeba zrobić? Po prostu no nie wiem, nie? Sorry. O! Za to jest achievement w ogóle? Eee, Fishy Business. To jest jeden z achievementów tych. Fishy Business. Tutaj jest prze- spalenie jakby steka. Tutaj jest nóż, jakby co. On jest za silny moim zdaniem trochę. Co? Jak mam złowić rybę bez... Aha, chyba zabić. Chociaż nie, nigdy nie dostałem za zabicie.
No nie wiem. No trudno, tak czy inaczej. Oby tutaj nam wypadła jakaś sadzonka. Bo wtedy wypadła. A tu mamy już więcej szans na to, że wypadnie. Już ją widzę, jest! Jest! Let's go! Mamy kolejną sadzonkę. I znowu chyba tylko jedno. Tak, znowu tylko jedna sadzonka. Jakby co dużo osób wie, ale to jest komenda, jeśli nie chcecie, żeby deszcz padał. Bo to naprawdę denerwuje. Ja potem jak coś włączę, jak już będę trochę bardziej... Aha, i że... Nie wiem, czy to jest fabuła, czy nie, ale tutaj macie też komendę, żeby się nie rozpiły ci handlarze, nie? Bo to, bo to jest naprawdę też denerwujące. Dobra. Mm. Chociaż nie, jednak to włączę, bo może będą jakieś fajne oferty i zobaczymy jeszcze, okej. Tam byliśmy. Czemu tu jest? Aha, no tak. Mm, okej. Mm, chyba sobie troszeczkę pokopię, bo w sumie nie ma co robić. Moja wyspa jest otoczona dosłownie tymi, tymi typkami, ziomami, utopionymi zombiakami. A ty rośnij szybko, moja łowieczko, bo to się naprawdę przyda. Okej. Na razie skopujemy wyspę, nic bardziej mylnego. I trzeba zacząć jakiś domek zrobić. No i ja proponuję po prostu, tak jak myślicie, lepiankę z dirta. Wow! No ale w sumie co innego, przecież drewno nie będę marnował. Kobla tu też pewnie nie ma za dużo. Więc no, jest jak jest. Dobra. Mm, będę miał dom z dirta pewnie przez długi, długi, długi czas. Okej. Żeby tej krowy nie uderzyć. Ogólnie okazało się, a teraz na razie nie włączę, że nie wpisałem jednego moda, który dodaje małą, ale jednak taką rzecz, która robi otoczenie o wiele ładniejsze, szczerze. I mam zamiar puścić pierwszy i drugi odcinek na razie i y, trzeci jeszcze później gdzieś, więc no. Zobaczycie, o co mi chodzi, bo w trzecim dopiero włączę ten mod. No i będzie o wiele ładniej. Okej, moją lepiankę chciałbym zrobić w tym miejscu. To jest trochę przeszkadzające, bo tutaj jest takie duża dziura, nie wiem, po co ją zrobiłem. Może w przyszłym czasie ją zablokujemy. Na razie to jezioro wygląda bardzo ładnie, ale ja go nie chcę, ponieważ w budowaniu będzie przeszkadzać. Aczkolwiek w innych rzeczach pewnie też, więc na razie ją po prostu tak o sobie zablokuję. Widzę, że łowieczka ją lubi, ale no już nie będzie lubić, bo jej nie będzie. Hihi, ha. Dobra. Mm.
Czy tutaj jednak... O, już nie myślę. Dobra, jak chcesz, to się kąp, nie? Tylko wszyscy widzą. No ale trudno. O, ale mądra. dwa I Q. Okej, mm, jednak tutaj zbuduję dom w sumie, bo... No co? I w sumie rogów też nie będę dawał, bo to też marnotrawstwo ziemi. Nie mam też ziemi mega dużo. Oczywiście co buduje domek, każdy musi tam wchodzić. Ale trudno, mamy fajną łodzinkę. Łodzinkę, łodzinkę. Okej. Na razie dach, dachu nie będziemy mieć. No trudno. No chyba że zrobimy po prostu tutaj sobie jakąś kopalnię. Będzie tu schodzić. Z piaskiem będzie największy kłopot, bo go trzeba skopywać po prostu na sam dół. No ale zobaczymy, jak będzie. Okej. Na razie bym sobie zrobił takie szyby dosłownie dookoła domu, żeby patrzeć na wszystko, co jest dosłownie, co nie? Mam też plan chyba zrobić drugie piętro, ponieważ czemu nie? Czemu tak, czemu nie? No kurczę. Będę musiał... Pierwsze żelazo, które znajdę, od razu nożyce, bo ja muszę sobie łóżko bardzo szybko zrobić. Okej. Mm. Ale czemu tu taka gromada się zebrała, jakbym rozdawał chipsy w szkole? Wypad. Okej. Mm. Dobra. Nie, wiecie co, ja jednak to, to rozwalę, ponieważ chcę zrobić tutaj schody na górę po prostu, nie? Mm. Okej. Tak jak się schodzi do kopalni, tak będzie się wchodzić na górę, więc myślę, że całkiem okej. To nie. Chociaż w sumie... Nie, dobra. Yy, ile potrzebuję tego piasku? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ja pierniczę, no co jest z tym nie tak? Dobra. Yy... Będę musiał z tego łopatę też zrobić jednak, bo... No. Bo tak. Dobra. Ej! Wychodź! Wychodź! No wychodź! Ej! Nie da się przez... Ja przepraszam, że tak powiedziałem, ale po prostu... Nie można tutaj nic zrobić. No serio, ile tego jest? No też zaraz będą na górę jeszcze się wciskać, no bez przesady. Co jeszcze? Pierdnąć w skrzydełko? Jak spadniesz z dachu, to nie moja wina, nie? No chyba że ja cię zepchnę z dachu, no to będzie moja wina. No, spadaj z tego dachu, nie?
Tutaj po prostu nic nie dodam. Owieczka mnie zepchała z dachu. No co wy tu robicie? Wypad! No ale bez przesady, żeby... Ech. Nie skomentuję tego znowu. Może po prostu lubią towarzystwo i tyle. Oj, tylko takie jakby mam... Ja wiem, że teraz dałem tu piec, ale po prostu... No, nie mam czym zablokować. Dobra. Wiem, że teraz pewnie nikt dosłownie nic nie, nie widzi. Ale... Wiecie co? Koble tu postawię sobie. Zaraz moby będą się zbierać, trzeba szybko pozbierać jeszcze trochę dirta i zrobić chatę. Jak najszybciej się da. <gasps> Słyszałem trójząb! O nie, to jest bardzo zły znak. Ła! O nie, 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 nie. To jest bardzo zły znak. By moje zwierzęta nie zginęły. Okej. Postawię sobie piecyk, tutaj crafting. Dobra. Zrobię tak. Jakby co, to jest jeden z moich modów. Tego nie robię, bo nie ma co. Dobra. W kolejnym odcinku chcę posadzić sobie po prostu farmę, ponieważ jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. Może trochę krótki, ale spróbuję nagrać jeszcze jeden, więc cześć, siemaneczko i pa pa! Oby to się nagrywało. Oby.